Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku kibic nazywa Paula Pogbę matołem. Mourinho spotkał się z prezesem PSG. Krzysztof Piątek jako polski papież. Mohamed Salah zniknął z sieci. Tu pojawiają się wam wyniki z konkursu na 4 piłki. Ja zachęcam do subskrypcji kanału, no i życzę miłego oglądania. Zanim zaczniemy, zapraszam na film m.in. o zaginionym piłkarzu i o Ronaldo z wyrokiem. Link w opisie i karcie na górze. Wbijajcie tam, gorąco zachęcam sprawdzić. Przestań jeździć jak matoł. Takie słowa znalazł Paul Pogba przy swoim samochodzie na karteczce, która została pozostawiona za wycieraczką jego eleganckiego Rolls-Royce'a. Dlaczego tak się stało? Francuz zaparkował swój pojazd w nieodpowiednim miejscu, za co wcześniej otrzymał mandat w wysokości 60 funtów. Co za tym idzie, piłkarz przy swoim samochodzie znalazł dwie karteczki. Bądźmy szczerzy, taki ktoś jak Paul Pogba wydatek 60 funtów przyjmie na spokojnie. Takie pieniądze Francuz zarabia w ponad 2 minuty. Sam Rolls-Royce kosztował około 300 tysięcy funtów. Wlepienie mandatu i nazwanie Pogby matołem pokazuje, że świat nie dzieli się na równych i równiejszych. Każdy musi przestrzegać wyznaczonych praw, nieważne skąd pochodzi i czym się zajmuje. Kartka z kalendarza. 23 stycznia 1984 roku urodził się skrzydłowy Bayernu Monachium oraz 96-krotny reprezentant Holandii Arjen Robben. Ostatni gwizdek solenizantowi w dniu jego święta życzy wszystkiego najlepszego. Jose Mourinho wciąż pozostaje bezrobotnym szkoleniowcem. Portugalczyk prawdopodobnie czeka na ofertę z bardzo dużego klubu. Mówiono już o Realu Madryt czy portugalskiej Benfice. Ostatnio w mediach pojawia się temat drużyny Paris Saint-Germain. Według nich The Special One podczas niedawnej podróży do Kataru miał się spotkać z prezydentem francuskiego klubu. Portugalczyk wie, że jeżeli Thomas Tuchel nie spełni oczekiwań zarządu, zostanie zwolniony. Być może już teraz Mourinho robi sobie grunt pod negocjacje. Jose pochwalił działania związane z Adrienem Rabiotem, który został odsunięty od pierwszej drużyny za niesubordynację. Ciekawostka. Oficjalnie Usain Bolt zakończył piłkarską karierę. Wystąpił w dwóch spotkaniach. Wszystkie z nich jego drużyna wygrała, a on strzelił dwie bramki. Legenda. Transfer Krzysztofa Piątka do drużyny AC Milan wydaje się być kwestią czasu. W chwili, gdy oglądasz ten materiał, reprezentant Polski może już być piłkarzem Rossonerich. Piątek we wtorek przybył do Mediolanu na testy medyczne, które mają być formalnością. Włochy oszalały na punkcie tego transferu. Środowe Corriere dello Sport Krzysztofa nazywa papieżem Polakiem, ministrem od zdobywania bramek. Kwota transferu ma się wahać między 35 a 45 milionów euro. Być może Piątek stanie się najdroższym piłkarzem w historii Milanu. Jest to chyba najlepsze, co Krzysztofa mogło spotkać. Do oficjalnego debiutu w nowych barwach może dojść w środę przeciwko Napoli. Będzie to pojedynek polskich snajperów. Kto zamierza oglądać starcie Piątka z Milikiem, niech zostawi łapkę w górę.
Ciekawostka. Wisła Kraków po przywróceniu licencji poszukuje nowych piłkarzy. Nieoficjalnie się mówi, że Białą Gwiazdę ma wzmocnić Sławomir Peszko. Wtedy Wisła mogłaby się pochwalić parą skrzydłowych Peszko-Błaszczykowski. Iście reprezentacyjny duet. Mohamed Salah jest jednym z najpopularniejszych piłkarzy na świecie. Nic więc dziwnego, że jego poczynania na kontach społecznościowych śledzą dziesiątki milionów fanów. Niestety mamy dla nich złą wiadomość. Egipcjanin zniknął z sieci, przeszedł na tryb offline. Z takim postanowieniem na 2019 rok wyszedł Salah. Zarówno Instagram 23 miliony followersów, Facebook 11 milionów i Twitter 8 milionów piłkarza stały się niedostępne. Oficjalny powód takiej decyzji nie jest znany. Mówi się o problemach osobistych, co jest tylko plotką. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.